You win by doing what's
Witamy wszystkich, z tej strony Yuri i Ślepy.
Witam.
Dzisiaj postanowiliśmy, że nagramy kolejny odcinek z serii Minecraft, że stawiam kroki na poważnie, czyli poczekajcie, bo właśnie idzie do nas gościu, ale że stawiam kroki na poważnie i chcemy najpierw pokazać wam, jak można wybudować tutaj chyba dom. Powiedz, Ślepy, co masz w planach?
Tak, myślę, że tutaj zrobimy sobie domek drewniany, gdzieś tutaj jak skończyliśmy, bo tu mamy jakieś jeziorko chamskie, więc można by tu coś wybudować.
A co nam daje domek poza tym, że satysfakcją, że to będzie nasz pierwszy dom w życiu?
Ochronę przed zombie. No.
Aha. Okej, czemuś to zgarnął tylko ty.
No. Trzeba było podejść bliżej. Łuk wypadł?
Co wypadło?
Łuk ci chyba wypadł.
Nie, nic mi nie wypadło. Dobra.
Dobra.
No i co planujesz? Ślepy, chodź tu.
Kolej.
Słuchajcie, bo widzicie, jak widzicie na środku dolnej części ekranu, pokazuje mi, że jestem okropnie głodny, więc muszę wszamać coś. Okej.
Uważaj na plecy. Dobra, już, już.
Co? Ojej, coś wypadł ci proch.
Dobra, no to ktoś musi zbierać drewno, a ktoś musi zbierać piasek, żeby szkło zrobić.
To ja idę po piasek.
Dobra.
Jak się robiło łopatę? Rzuć mi stół do craftingu. Jak się robiło łopatę? Przypomnij mi. Na pewno patyk.
Dwa patyki
To poczekaj. Od razu dodam, że trochę się podszkoliłem, jak nie widzieliście. Może to było trochę monotonne i żmudne, ale udało mi się. Dwa patyki i...
i jeden na przykład deska na górze.
Okej, mam łopatę. No to idziemy. Ja idę kopać piasek, a ślepy będzie sobie
Zbierał drewno.
zrywał se drzewa. Okej. Idziemy na plażę się poopalać. Ej, tam coś wielkiego chodzi.
Przy księżycu.
Ej, patrzcie, coś tu wielkiego chodzi czarnego.
On się nie... No, jak go nie zaatakuje... Nie, będziecie... Jak go w dzień nie zaatakujesz, to cię nie będzie bił.
W dzień?
Tak, jak w dzień one też chodzą. Ej, padam, padam.
Czemu padasz już? Okej.
Bo mnie gonią, suki.
Dobra. <laughs> Pomóc ci? Dobra. A my się
Dam radę. Padłem. <laughs>
Dasz radę. Musisz się odrespić po prostu. Dobra.
Chwila, gdzie my byliśmy?
No to kopiemy, kopiemy piasek, zbieramy piasek. Ej. Ślepy, powiedz nam, po co będzie nam szkło?
Żeby zrobić na przykład okna.
Okej. Wszystko i na temat.
Także więc zbierz tak koło 20 i myślę, że to wystarczy.
Nie no, ty będziesz zbierał drewno, ja będę zbierał to i będzie po sprawie.
Nie no, piasku nie jest nam potrzebne najwięcej, bo to na... No chyba, że zbierz więcej, to najwyżej coś tam się wybuduje jeszcze więcej.
Okej.
Tylko gdzie my byliśmy?
Po prostu zbieram tyle, ile daję radę.
Okej. Na tyle, na ile łopat masz.
Idziemy.
Chyba, że masz jedną, no to...
Jedną mam.
Aha. No to jak się wyczerpie.
Po prostu jak mi się łopata... Tam jakiś gościu palący idzie. I padł właśnie.
Bo w dzień się palą zombie. Nie wszystkie, ale większość.
Dobrze mu tak. <laughs> Dobra. Idzie.
Cioty. <laughs>
<laughs> Okej. Prawie jak wampiry. Kopiemy, kopiemy. Dokopałem się już do kamienia jakiegoś. Łopata się zepsuła. Ale ej, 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 robię tutaj istny potop. Idziemy, dobra. No i miałeś rację, są tam dalej te czarnuchy, widzę. Jesteś dalej w tym samym miejscu?
Tak. Jestem tam, gdzie ten lasek się zaczyna taki.
Okej, ja tam idę. Ubiję se trochę czegoś do jedzenia. Będziemy bić owce mieczem. Dźgnę ją w tyłek, patrz. Hehehe, <laughs> lubisz to. Idziemy dalej.
Nie, to ty to lubisz.
<laughs> Wełna mi wypada. Ja nie potrzebuję tylko wełny, ja chcę jeszcze dostać ten mięso. Chodź tu. O, prosiaka teraz bijemy. Ale ten nożem.
<laughs> Ile masz piasku?
Zaraz ci powiem. Na razie biję prosiaka, jakbyś nie widzisz, stary. Dobra, posypałem mięso. 49 piasku mam.
Okej, to wystarczy na pewno.
No to gdzie ty jesteś? Poczekaj, muszę cię znaleźć. To chyba tu było gdzieś. Widzisz mnie gdzieś? Dobra, ja widzę nasz stół.
Czekaj, o, widzę cię.
Ja widzę nasz stół do craftingu. Zrobię sobie siekierę. Muszę sobie urąbać jedno drewienko.
Wiesz co, myślę, że zrobimy sobie skrzynki, a to sobie gdzieś jak domek wybudujemy, to pod domkiem jakąś piwnicę się pierdolnie i tam się zrobi ten
Okej.
jakiś magazyn.
Poczekaj. Z desek się robi, nie?
Co?
Czy z drewna po prostu?
Ale co?
Siekierkę.
Nie no, wszystkie narzędzia robisz z desek, tylko patyki są jeszcze potrzebne.
Mam patyki, mam. Przeróbmy sobie. Okej. Zrobiłem sobie patyki. Mam deski. Tu przeniesiemy to, dobra. Robimy siekierę i będziemy rąbać drewno. No to chodź rąbać drewno, jak to chciałeś. Aha, wydawało mi się z daleka, że to drzewo jest płaskie, ale kij z tym.
Czasami się trafiają takie bugi, że Minecraft to jest po prostu wszystko jest zbugowane i tyle.
Aha. Okej, rozumiem. No nie ma się co...
Jak chcesz, to ci nawet pokażę bugi ze światłem.
<laughs> Zobaczymy, czy będziemy chcieli.
Nie takie rzeczy się widziało.
Okej. Dobra. Tniemy to drzewo. Jaki mamy zamiar, do jakiego celu mamy zamiar dojść w tych filmikach, żeby im pokazywać? Powiedz nam, ślepy.
Myślę, że głównym celem sobie postawimy to będzie zabicie smoka, do którego dość długo będziemy dochodzić, bo to nie jest takie łatwe.
O, smoki tu są? Czyli mówisz, że na jednym filmiku się nie skończy?
Nie, raczej się skończy na całej długiej serii filmików.
Okej, czyli musimy poświęcić ładnych paręnaście godzin. Kilkadziesiąt może nawet. Nie no, powiedz jak.
Zależy jakie będziemy mieli szczęście, bo wszystko zależy od tego, czy na diamenty trafimy dość dużo.
Mhm.
Bo diamenty są najbardziej potrzebne, żeby zrobić ekwipunek najlepszy możliwy.
Ej, patrz, prosiak na drzewie.
No to.
Chodź tu.
Spadł. Nie, jeszcze nie spadł.
O, ja go ściągnę.
Nie, ja go ściągnę.
Ja myślałem, że to koty na drzewo wychodzą, a nie takie paślaki głupie. Dobra. Idziemy. Ile tych drzew chcesz, żeby było naciętych?
Nie no, ja już kończę siekierkę i tyle wystarczy.
Okej, tak.
I ty jeszcze drugą siekierkę najwyżej zniszczysz i tyle. I sobie z tego już na pewno coś wybudujemy.
Mhm. <laughs> Taki malutki ten domek będzie.
No.
Ja muszę trochę brzozy urąbać.
Po co nam duży?
Diamenty są głęboko, powiedz nam jeszcze, ślepy.
Tak, diamenty są chyba od poziomu 20 do 0, o ile mi się dobrze wydaje.
A gdzie te poziomy piszą?
Wciśnij F3.
O.
I Y to jest poziom, na jakim jesteś. Wysokość.
Okej.
Maksymalna wysokość, do jakiej można budować, to jest chyba 256.
Mhm. To ja w swojej scenie Istnie z Króla Lwa właśnie tak budowałem, budowałem do góry, żeby wam pokazać właśnie piękny wschód słońca i jak to wyglądało w Król Lwie, jak Simba prosił swojego tatę, żeby mu pokazał co nieco, czym będzie rządził i tak dalej. Zepsułem siekierę. Mam 28 drewna.
Ja mam 51.
O.
To chodź. Tam, gdzie jest ten crafting.
Idziemy, no. Pewnie najpierw musimy wyciąć tą trawę padającą.
Znaczy trawa, nawet jak na niej coś postawimy, to ona sama zniknie, to nie trzeba.
Okej. Ale jak?
Raczej by warto było wyrównać teren, żeby coś tutaj wybudować większego, tak.
Wyrównać?
Chociaż nie, nie trzeba. No to, ale możesz skosić to koś trawę.
Okej.
Masz zajęcie. <laughs>
Chłopie, powinni za to płacić. Co jesz?
Tania siła robocza.
Tak, murzynek. Idziemy dalej.
Myślimy z ślepym, żeby nareszcie dodać nasze twarze do tego, co kręcimy. Ale najpierw nasze twarze zobaczycie na naszej stronie, na YouTubie tej, nie wiem jak to powiedzieć, na kanale zobaczycie nasze zdjęcia.
Na kanale.
To będzie takie urozmaicenie trochę może. Dobra, ślepy, no, postawmy, że coś już. Chcę zobaczyć nasz pierwszy dom.
Dobra, no to przeróbmy sobie na deski trochę.
Okej.
Ile masz tego drewna?
28 i 9 desek już.
Dobra, to...
Całe drewno na deski?
Co?
Całe drewno na deski?
No nie musisz całego, daj tak połowę sobie na deski.
Okej. Z brzozy też coś weźmiemy. Gdzie ona jest?
Dobra, jako że nie umiesz wszystkiego, to będziemy cię uczyć powoli też.
No to wchodzę właśnie do craftingu i powiedz mi, ślepy, co mam robić, no?
No ustaw teraz 6 desek po 3, tak wiesz, z góry do dołu po 3.
No.
Znaczy, kurwa, jak ci to powiedzieć?
No mam drzwi mi wyszły.
No i teraz weź te drzwi.
No.
No.
I co dalej?
No i teraz sobie zacznijmy coś budować.
No. Dobry początek, najpierw od drzwi.
<laughs>
Okej, mam drzwi i daję je tutaj, no. Okej.
Poczekaj, nie stawiaj jeszcze, nie stawiaj.
Ale ja myślę, że je wstawimy tutaj na początek. Tutaj, od tutaj, patrz.
Ale i tak będzie trzeba coś tu pod nimi dać jeszcze, nie?
No, schody.
Ale poczekaj, bo tutaj pod nimi, nie?
Zepsułeś moje drzwi.
Weź je. Przykro mi.
No i co planujesz?
Najpierw jakiś tutaj...
Po co to?
Poczekaj, masz ten, ziemię?
Ziemię, ziemię. Dirt? No mam.
Tak. To postaw tu trochę, żeby to przedłużyć.
Okej.
Nie tu, nie tu, nie tu. Tutaj.
A gdzie?
Tu.
Mam jeszcze tylko 4.
Gdzieś dotąd. Ale nie stąd, dawaj.
Dobra. Odkąd?
Bo tutaj, bo widzisz jak jest to? Tutaj będzie przód domu, nie?
Mhm.
I chcę to trochę przedłużyć, żeby był trochę większy ten domek.
Okej, dokop tutaj.
Ale po co to można zniszczyć tutaj?
Ale gdzie? Aha, tu chcesz w tą stronę przedłużyć, rozumiem. Nareszcie zrozumiałem ciebie. Choć nie było to najłatwiejsze.
Dobra.
Mhm.
I myślę, że tyle wystarczy dotąd, no.
Okej. To ja sobie jeszcze... Masz, wystarczy ci ziemi, czy mam kopać?
Tutaj na... Nie, no powinno wystarczyć. Nie, no ja nie mam. Jednak.
Okej. Potrzebuję troszkę. Ja tu nakopię, a ty tam coś przygotuj, co byś chciał. Chyba się ściemnia, wydaje mi się.
No to jakiś tam pod ziemią sobie zamieszkamy jak jaskiniowce na chwilę.
Okej. Okej, skończyłem.
Tylko chyba musimy iść wełny trochę zebrać jeszcze szybko, żeby na łóżka mieć.
Poczekaj, ja mam... Nie mam. Nie mam wełny, no nie. Dobra, trzeba szybko iść zebrać wełnę.
No to... Tam masz jakieś owce. Ja mam dwie wełny jak coś. Więc musisz zebrać 4.
Okej. Owieczki, owieczki, ja wszystkie was owieczki. Chodźcie, chodźcie. Dobra, jedną biję. Ty też bijesz jakąś owcę?
No nie, nie, ja tutaj dom szybko jakoś buduję.
Okej, dobra, mam jedną wełnę Nie.
Dobra, ja mam 6 wełen.
Wełien.
<laughs> Nie, nie się. Okej. Czekaj, idę ci pomóc. Może uda nam się, zanim ktoś nam tu wejdzie, co? I byśmy sobie tak budowali tutaj od środka.
Postaw jedne, chodź tutaj.
Gdzie?
Szybko drzwi postaw jedne z drugiej strony. Będziemy mieli podwójne.
Okej.
Nie z tej strony, nie. Musisz z drugiej strony, żeby...
<laughs>
<laughs>
Okej, no dobra, zniszczę je najpierw. Okej, mam drzwi. Ej! Chodź, chodź sobie je zniszczyć i postawić.
Po co?
Bo ja nie wiem, jak je postawić, bo mi się za daleko. Ej, coraz, naprawdę, coraz bardziej mnie upewnia ta gra, że to są Simsy. Naprawdę. Dobra. Jest, dobra, mam je.
Dobra.
Ej! Chcę wejść. Jak się robi dach, cwaniaku?
Hehe, zobaczysz. No.
Okej.
Dobre, dobre.
Okej, jeszcze by się okna sprzydały.
A tam okna.
Będzie tu ciemno jak w dupie.
Jak nam desek starczy.
Okej.
Poczekaj, ile jest tutaj w górę? 3. Jeszcze raz, jeszcze jedno trzeba dodać.
Co? <laughs> Jak buduję szybko? Też bym tak chciał wyjść se.
Nie ma, nie ma. Miejsce na jedną osobę.
Okej.
<laughs> Chyba że mi desek nie starczy, to wtedy będziesz musiał.
Już widzę, jak to wygląda.
No z zewnątrz będzie taki kanciak.
No. Mamy ostro ekologiczny dom z drewna.
Dobra, zostaw, zostaw to. Tu dach będzie.
Aha, bo tu będzie okno, tak?
Nie, tu będzie dach.
Aha, no, super dach. <laughs> Naprawdę.
Na razie będzie, spokojnie, to się wszystko poprawi. Tylko będzie trzeba desek więcej zebrać. Ja nie mam desek, bo mam już inny kolor, więc nie chcę tego tak kończyć. Dobra, to dawaj.
Ja będę... A może multikolorowe damy?
No tak.
No i co? Będzie dość ciekawie to wyglądało.
No. Nie sądzę. Poczekaj, zrobię... Daj mi tą wełnę łóżka, zrobię.
Masz. Jak widzicie, już nie ma tutaj takiego okropnego amatorstwa jak w pierwszym filmiku. Teraz szybko czaskamy dach.
Profesjonalizm.
Tak, szerzymy profesjonalizm. Ślepy, a może abyś zrobił dziury na okna, bo miałbyś trochę tych desek, co?
No ale musielibyśmy jeszcze przetopić szkła, nie bardzo.
Dobra, tutaj masz.
Nie mamy, znaczy mamy, możemy na deskach. Poczekaj, dobra. Prymitywny dach.
Okej.
<laughs>
<laughs> Coś ty zrobił?
Tak, żeby to szybko skończyć.
Ej.
Dobra, ej, bo się <laughs>
<laughs> Chciałem zrobić pokój.
Nie rób pokoi na razie, bo to i tak wszystko będzie do zniszczenia praktycznie.
Czemu?
Ej.
Czemu będziesz...
No bo popatrzcie, dach taki będzie.
Mhm. Później wejdziemy na górę po drabinie i zrobimy go kanciastego, takiego wiesz.
Nie, ja tego tak nie zostawię, tak, z takimi kolorami.
<laughs> Ale
To tak nie może. I z ziemią jeszcze, łaty.
No co? Oszczędzaliśmy koszty, dom miał być ekologiczny. Mieliśmy rodzinę zakładać.
Dobra, szybko.
Ała.
No.
Dobra. Raczej nic nam nie grozi w tej, nie wiem, budzie?
No chyba, że bomba wybuchnie.
Są tu bomby?
No, zrobimy sobie, będziemy rozwalać wszystko.
Okej.
<laughs>
Okej. Obudziłem się.
Mamy nie.
Jak się spało ślepy?
Dobra.
Piąteczka. Chodź tu na klatę, chodź tu, zrobimy klatę na powitanie.
Poczekaj, no.
3, 4. <laughs>
<laughs>
Dobra. Oj, pięknie mamy.
Dobra, teraz trzeba zrobić...
Ej, tam się coś... A, zombie się jara, chodziły tu koło nas.
Poczekaj, trzeba zrobić jakąś kopalnię.
Może zrobimy tutaj w domu właśnie.
No kopalnię, tak, będzie piwnica. Zrobimy sobie piwnicę pod całym domem, tam będzie taki magazyn.
Mhm. Poczekaj, ja...
Na strychu, nie wiem, na strychu się zrobi poddasze.
Mhm. Mówisz...
A jeszcze na samym dole będzie kopalnia po prostu. Więc zrobimy łopaty, choć nie mam desek.
Okej, patyki. Patyki, patyki. Mogę ci rzucić trochę, chcesz?
No daj deski.
Poproś.
Nie, sam wezmę. No daj to.
<laughs> Już ci daję. Masz, trzymaj.
Bo źle skończysz.
Ho, ho, ho.
<laughs>
Dobra, łopata. I idziemy w dół. Ja zacznę tutaj na
Nie no, na razie jeszcze drewno trzeba wykopać. To ja pójdę drewno, a ty kop w dół.
Mhm.
Ale nie cały dom, tylko takie zejście, żebyś tylko zrobił.
Ja... No. Okej, zrobię takie schody. Idziemy, idziemy. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Przydałoby się trochę światła.
No to za chwilę wszystko tutaj zrobimy.
Ej. Nie podoba mi się. Zrobiłem.
Musimy zejść niżej, wykopać węgiel, nie?
Mhm.
No chyba, że będziemy robić, no drewno jeszcze zrobić.
Myślisz, że nam pod domem tryśnie ropa?
No na pewno.
Dobra, będę musiał chyba coś narobić tutaj po drewno i żeby sobie zrobić ten kilof, bo mi się tu kamienie zaczynają dość szybko.
Ja mam kilof, a mi teraz nie jest potrzebne, to ci dam.
Okej, to idę do ciebie. Okej. Kopanie w tej grze to chyba jest najlepszą rzeczą, jaką można robić. Dziękuję. Idziemy. Kamienie, bójcie się. Nie boją się, no ale trzeba przyznać, że pominęliśmy trochę odcinka, bo nie wiadomo kiedy przestało się nagrywać, ale spójrzcie, co tu ślepy narobił. Widzicie, co on tu zrobił pięknego? Skąd miałeś węgiel?
<laughs>
Okej, patrzcie się, jaki piękny sufit mamy dzięki niemu. Ślepy, dziękuję, zrobię pokłon w twoim kierunku. Pyk. Ała, ja ci się... Masz ty. Dobra, ja tutaj prawie skończyłem. Ej, dobra, bo padam, zostały mi 3 serduszka. <laughs> Okej.
Masz tam pochodnie, bo...
Dzięki. Może... Dzięki, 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 dzięki. Co ty srasz?
A teraz oddawaj.
Nie. Wyglądało to, jakbyś srał, chłopie. Dobra. Pokażę wam w jasności, jak wygląda nasza piwnica już. Teraz ją wystarczy tylko wyrównać. Ostrożnie, żeby po prostu nie dokopać się do powierzchni. Piwnica, jak wiecie, jest pod ziemią. Tutaj kopiemy, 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 kopiemy. To już są ostatnie sekundy tego, co nagrywamy. Gdyż ściemniło się i będziemy musieli za chwilę się pożegnać, bo jak wiecie, w nocy grasują... Aha, w nocy grasują zombie, które naprawdę nie są przyjazne tutaj dla ludzi. O kurde, ja prawie z głodu umieram. Mam coś do jedzenia jeszcze? Mam jeszcze dwa kotlety. Okej.
Myślę, że tyle wystarczy.
Jeszcze tylko tutaj z tej strony.
Co ty robisz?
No, wyrównuję tutaj. Aha, i tutaj trzeba już dokopać, patrz. Trzeba tutaj zrobić równy sufit.
Wychodzimy?
Gdzie?
Na powierzchnię?
A co chcesz zrobić na tej powierzchni?
Dobra, poczekaj. Nie, tutaj już wystarczy.
Tutaj musi być... O, o. Tam coś.
A jednak nie musi być.
Dobra.
<laughs> A tu musi być?
Zróbmy tutaj jeszcze w craftingu nasze te boksy, które chcemy schować, do których chcemy...
Nie.
O kurde. Ej, tu teraz nie mogę wyjść przez to.
<laughs> Ej, odsuń się, odsuń się.
<laughs> Ale chłopie.
Nie niszcz schodów.
O.
Bardzo cenne.
Okej. Spójrzcie, jaki mamy przytulny kącik.
Nie mam desek.
Ile chcesz desek?
Masz deski? Nie wiem, mam 3.
Poczekaj.
A ty ile masz?
23. No i dostał ślepy deski i teraz co robimy, przyjacielu?
Teraz w sumie to musimy zrobić tylko skrzynki, tak.
Skrzynki. Okej, czyli deskami obkładam dookoła, nie?
Tak. Zrób sobie ze dwie.
Skrzynki?
Mhm.
Nie mam tyle desek. Okej, ale jedną skrzynkę mam. Postawimy je obok siebie, nie? Ja proponuję je tu w boku postawić.
Tak. Ale to myślę, że tam na dole w magazynie.
Okej, chodź.
Taki magazyn właśnie tam sobie zrobimy.
Muszę cię zniszczyć. Ona się nie chce zniszczyć. Okej, zniszczyłem. Idź pierwszy. Widziałem twoją głowę od środka.
Dobra, no to nie wiem.
Okej, no to postaw ją gdzieś tu w boku tutaj, że nam nikt jej nie buchnął. Okej, chodź tu koło mnie. No i mamy skrzynkę. Jak postawicie jedną koło drugiej, to będzie po prostu podwójna, w której będzie więcej się mieściło rzeczy. Prawym przyciskiem klikamy na nią i chowamy to, co będzie nam potrzebne wspólnie. Ja tu dam ten crafting. Tu, o, coś nowego mi się trafi, dobra. Dam tu ten, świeczki. Co ty na to?
Nie, pochodnie trzymaj przy sobie.
Pochodnie trzymać przy sobie, okej. Ej, co to jest to właśnie to?
Rotten flesh?
No, no, no.
To jest mięso z zombie. Ono, jak je zjesz, to ono cię może zatruć. Jest tam jakiś tam procent szans.
Aha. Okej. Kości masz, piasek. To jest piasek? Piasek. Okej. Słuchajcie, ja tutaj coś mi tutaj nie pasuje. Okej, dalej idziemy, idziemy. Oddajemy wszystko. Najlepiej wszystko dawać do jednego, gdyż wtedy mniej miejsca zajmuje. Kamień.
Tak.
Proszę cię bardzo. Cały kamień twój. Mhm. Patyki, patyki oddaję. Masz tu trochę tego, trochę tego, trochę tego. Trochę tego. Okej. Najlepiej trzymać w podstawowym ekwipunku narzędzia typu miecz i tak dalej, kilof.
Tu jest druga skrzynka.
<laughs> Dowcipnij się. No smoke. <laughs> Grozi wybuchem, nie? Smok.
Jakie no smoke.
Nie, na smoka. Dobra, sorry. Mi tutaj niewyraźnie to zrobiło. Na smoka? Czemu na smoka?
Bo tu będziemy trzymać rzeczy, które zdobędziemy, które będą nam potrzebne do ubicia smoka później.
Okej. Idziemy dalej.
No to...
No dobra, mimo wszystko, mimo to, że serwer dzisiaj odmawiał nam naprawdę posłuszeństwa, wyłączał się i tak dalej, postanowiliśmy, że zakończymy już odcinek na tym, co zrobiliśmy. Pozostaje nam się tylko pożegnać. Trzymajcie się, cześć, czołem, na razie, pa, pa.
Na razie.